Siema z rana, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Zatankowałem się teraz w Cambridge na Shellu, na serwisie. Słońce trochę razi, ale mam nadzieję, że będzie coś widać. Zainwestowałem w kamerę i uchwyt na głowę, także może fajnie będzie się oglądało. Będę miał dwie ręce wolne, będę mógł spinać auta pasami. Jadę teraz na Copart do Colchester. Colchester Copart, odebrać Volkswagen Polo. Później mam Doblo i później załadujemy na speka Transita. Oj. 2 minuty korka pokazuje. Będę tam, powinienem być tam o 9, bo mam zabukowany Copart na 9, a będę o 9:24. A14 Cambridge. Trochę późno wyjechałem, bo jestem po dwutygodniowym urlopie. Musiałem troszkę ciężarówkę ogarnąć, posprzątać, bo ktoś inny jeździł. Masa śmieci. Tu już widać korek. Nie wiem, czy będzie widać w tym słońcu. A14 korek. Już mi się to nie podoba. Jeszcze 77 mil. Później okolice Londynu i wracam do Rugby. No i 135 mil później Copart, Colchester. Zajebista mgła dzisiaj jest. 9 stopni. Tu w miarę szybko przywożą te auta. Już widzę, koparkowy jest. Dużo ludzi nie czeka na auta. Lawet za bardzo nie ma, także zaraz biegnę do ofisu szybko. Do biura. Kategoria S. Volkswagen Polo. 16 rok. Także idę do ofisu, żeby szybko mi przywieźli to auto. I tyle. No i nie zdążyłem nawet pójść za bardzo do ofisu, do biura już przywieźli mi Polo 16 rok, kategoria S na części.
Belka wyrwana. Poza tym uszkodzenia małe. Dieselek. Pewnie 1.6. Śmigłoś załadował, niestety nie zdążyłem nagrać. Zanim się ogarnąłem, to on już ładował. Zaraz pospinam pasami, porobię zdjęcia dla firmy i powyrzucam śmieci z ciężarówki. No tutaj sobie 15 minut zrobię pauzy. Powyrzucam śmieci i tyle będzie. Fiat Doblo Cargo będzie u nas na aukcji do sprzedania. Mechanik odpalił mi tutaj, bo w ogóle nie było reakcji na kluczyk. Prąd był, nie było reakcji na kluczyk. Po prostu rozrusznik w ogóle nie było prądu na rozrusznik. Coś tu porobił, pomodził i jest. Moja czapa. Także muszę zdjęcia zaraz porobię. I ładuję to auto. Ale kopci. Euro piątka, Euro piątka. Puh. Autko będzie u nas do sprzedania na aukcji, nie takie stare. Te Royal Mail to mają małe przebiegi. One głównie po mieście jeżdżą. Nie nabijają tak mil. No ale wiadomo, że to dla silnika nie jest takie dobre. Żeby śmigać cały czas po mieście, co nie? Dobra. Teraz zobaczymy sobie, jaki to przebieg jest. Fu. 116 tysięcy mil. Nie taki mały. Myślałem, że mniejszy. Czasami mają po 50, po 60 tysięcy mil. Ale kopciuch. Fuh. I zostanie nam jeszcze jedno auto. Zamknę szybę. Jedno autko jeszcze zostanie. Ford Transit 18 rok z ubezpieczalni. Od prywatnej osoby. Ktoś miał stłuczkę i po prostu trzeba to auto odebrać. Tu zaparkowałem moją ciężaróweczkę. Także zaraz Polo podniosę do góry i załaduję to. A Transit pójdzie na widelec.
Nagrywa się? Nagrywa. Wyjeżdżam tym śmierdziuchem. Nie wiem, czy on odpali. Bo jak bus będzie miał uszkodzone tylne koła, to sobie to załaduję na widelec. Sprawdzimy, czy odpali kopciuch. Nie, nie ma, widzicie? Prądu na rozrusznik. Coś tam nie styka, nie łączy. Mechanik to jakoś tam... Ja kręciłem, on tam grzebał coś i za którymś razem tam zaskoczyło, nie? Oj. No i tak to wygląda. Kurwa mać. Kolejne auto będzie pod Londynem.
No i Ford Transit już jest, 18 rok. Bardzo ładny. Wjadę zaraz na widelec. Uszkodzenie jest tutaj. Tak jak widać. Wjadę sobie na widelec i zepnę autko. I to będzie na tyle na dzisiaj. Za aut jeszcze możecie zobaczyć, jak spinam auto na widelcu. Jeśli kogoś to interesuje. Ręczny zostawiam na luzie. Zamykam szybę. Przebieg 122 tysiące. Auto będzie u nas na aukcji z kategorią prawdopodobnie S albo N, czyli strukturalne albo non-structural. Uszkodzenie nieduże. Jak dla mnie to będzie kategoria S. Fajny custom, przebieg nie za mały. Podniosłem, jeszcze sobie podniosę później na poduszkach na zawieszeniu. Łapię za sprężynę. Staram się za drugi zwój złapać zawsze. Dobra, udało się. Kurwa mać. Tak to jest, jak 2 tygodnie cię nie ma w pracy. Zawsze mam wszystko poustawiane ładnie. Później ktoś jeździ moją ciężarówką, muszę wszystko na nowo ustawiać. Tablica. Pięknie. Druga strona teraz.
Dobra, chyba starczy tego. Zaraz łańcuchem zepnę. Chyba zawahacz będę musiał. Tak. Musiał się położyć. Ten pasek też, kurwa, jakiś duży. Co to ktoś narobił tutaj, to ja nie wiem. Py, py, py. No jeszcze łańcuch i można jechać. No z tym łańcuchem to będzie przejebane. Podniosę sobie na poduszkach. Będzie mi łatwiej zaczepić zawahacz. Dźwigaj się. 91 mil na bazę. Muszę delikatnie wycofać.
Mam nadzieję, że uda mi się tam wykręcić na tej dróżce później. Chciał trochę po trawie pojechać teraz, bo się nie zmieszczę. Tu będzie ciężko wykręcić w prawo. Kąt 90 stopni. Chodzi o to, żeby nie dotknąć maską ani lampą rampy z ciężarówki. Jak będę się łamał 90 stopni tutaj. Tu przejdzie, ale mam nadzieję, że tam nie dotknęło maski ani lampy. Dzięki. Kurwa, jak gorąco, 19 stopni. Muszę zaraz bluzę zdjąć. Tu już jesień, w nocy 5 stopni, rano jest 5 stopni, czasami nawet 3, a po południu 20. O Jezu. Nie słychać, żeby opony tarły o asfalt, bo czasami trom, jak jest za ciężko. Za ciężki ładunek typu duży Transit, Sprinter, to jest problem wieźć takie auto. Udało się, mam nadzieję, że nie narobiłem żadnych szkód w tym transicie. Wykręcając się 90 stopni, teraz lecę na M25. Flagi angielskie. Porozwieszane w całej Anglii. Na rondach też pomalowane są białe ronda, krzyże porobione angielskie. 12:07, o drugiej 8 będę. Rozładuję się w pół godziny i o trzeciej będę w domu gdzieś około, plus minus. Jeszcze muszę pojechać do polskiego sklepu, bo żona coś tam chciała. O Jezu, jak gorąco. Zaraz kawy się napiję. Mam w termosie. No i powoli sobie będę pykał. Nie jest daleko, 2 godzinki.
Z tego Londynu, tylko żebym nie zapomniał, że mam auto na speka. 2 tygodnie urlopu było teraz. Ciągnę auto na speka, wiecie, jak czasami wyprzedzam na autostradzie i zapomnę się, że ciągnę długie auto na tym, to mogę uderzyć. Raz miałem taką sytuację, to gość mi trąbnął, tak na początku, no nie wiem, z 2 lata temu. I na szczęście odbiłem w prawo i schowałem się, bo bym uderzył w niego tym autem, którym ciągnę. Bo go nie widać, zapomnisz o nim, bo rzadko wozisz auto na speku, tak? No ale teraz staram się pamiętać, jak mam auto na speku, na widelcu, to raczej staram się cały czas o tym myśleć. Aston Martin. Dobra, zdjąłem sobie bluzę. 15 stopni, później klimę włączę, bo nawiew mi działa tylko na czwórce. Tak na trójce, na dwójce, jedynce nie działa. O kurde, się koreczek zrobił. Nawiew się działa tylko na czwórce i by szumiało strasznie. Nie byłoby nic słychać. Audi A7, kierowca z Albanii. Oznaczek albański na rejestracji. Bisza. Bardzo dużo Albańczyków w Londynie. No w ogóle w Anglii jest dużo narodowości różnych. Jak ja przyjechałem 10 lat temu tutaj do Anglii, no to byli sami Polacy i Słowacy. No i mniejszość różna tak. Teraz już nas mało zostało. Polaków, Słowaków już raczej. Wiadomo, same wszystkie takie. Polacy już dawno wrócili. Też bym chciał wrócić do Polski. No ale jakoś mi się cały czas to nie udaje. Myślałem, że już w tym roku będę mieszkał w Polsce, ale nie udało mi się sprzedać niestety domu tutaj w Anglii, więc rok czasu prawie usiłuję sprzedać dom w Anglii. I już go sprzedałem w marcu, po czym się okazało, że pani, która od nas kupiła dom, ma kłopoty i nici ze sprzedaży. Czekaliśmy pół roku i nic z tego. Busik jedzie za nami. No i aby na M25, później M1 w stronę Birmingham? Chyba tak. No i zjeżdżam na rugby z M1. Zostały mi ostatnie mile.
13:48, o drugiej będę na bazie. Pół godzinki rozładunek. Bus za mną jedzie. No i tyle. To w rugby troszkę chłodniej, 16 stopni. I poniedziałek zaliczony. Jeśli film się podobał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie. Napiszcie komentarz, jeśli tutaj któryś z kierowców pracuje i tu jeździ na Amazon albo na Evri, na magazyny, albo DHL tutaj jest. Dużo jest kierowców, dużo ciężarówek tu zjeżdża na właśnie HM, magazyn, Evri, taki duży magazyn i chyba Kulina. Kulina też jest tutaj. Właśnie mi telefon spadł tam. Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!